Dzisiaj, kochani, przy pomocy tych przypraw i dodatków będę sporządzał dla myszki tak zwaną obiadokolację. A przedstawiam Wam pieprz chili, który weźmie udział w przeobrażeniu tej potrawy, która znajduje się w garnku. Pół piwa EB, sos słodko-kwaśny i tak myślę, że z dwie łyżki miodu pszczelego. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy myszka to przeżyje. Kochani, w środku mam pałki. Pałki kurze. Właśnie tutaj sobie się kąpią. O, proszę, tutaj sobie zażywają. No i zaraz będę to dodawał. Nieprawdaż. No i właśnie dodałem tutaj, bo miałem tak delikatnie wody, tak delikatnie bardzo. Delikatnie, tak delikatnie, że aż delikatnie nie można. I tutaj teraz piwko wlałem. No i wiadomo, nasze nóżki, że tak powiem, malutkie. No w piwku się moczą. Żeby nie być gołosłownym, nie wypiłem tego, a dolałem, naprawdę. No i kochani, co teraz nastąpi? Teraz nastąpi dodanie chili. Potem dodam sos słodko-kwaśny, na końcu miód. Chili zostało dodane. Teraz dodam sos słodko-kwaśny, a na końcu ureguluję to wszystko cukrem, ewentualnie cytryną, zobaczymy. Tak to, kochani, wygląda. Dodałem to już. Myślę, że myszce się to bardzo spodoba. Myślę, że nawet można tu dodać jakiegoś takiego, wiem, troszeczkę makaronu. Delikatnie, albo jakiegoś ryżu. No to będzie taki gulasz w zamiarach miał być. Ale nie wiedziałem, że ten sos jest taki rzadziuśki. Bo tu pływały kawałki takie, no myślałem, że to jest takie bardziej treściwe. No ale będziemy robić dobrze. Myszka powie wam, czy to... <laughs> Jak się czuję potem. Tu, kochani, kochani. Hi, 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 robi się.
Powiem wam, spróbowałem i sam się zdziwiłem. Jakie to dobre. <laughs> No. <clears throat> Ziemniaczki chciałem, ale powiem wam, no, zostały nam 3 ziemniaczki ogólnie, no i tu trafi teraz makaron. No niestety. 3 ziemniaczki, w tym jeden taki chory jakiś się zrobił. Także no. Myszka przyjdzie, będzie miała. Będzie amkała. No. Kochani, i tutaj jest, widzicie, 5 minut. Jak przyjdzie myszka, będzie wychodzić o ten makaronik. Podam. Hihi. No widzicie, taką funkcję mam. Nie, kochani, ja zawsze pomyślę o myszce, bo ja wiem, jak to jest, jak się... No, zawsze tak u nas było, o. Kto pierwszy jest na chacie, ten wiadomo robi posiłek, nie? No. Także, a jakże. <laughs> Tu się woda będzie gotować, ale to jeszcze dużo czasu. No. Także no. Czekamy. Makaronik zalany wrzątkiem. Odczeka swoje. Będzie am-am jedzony. Tam myszka idzie na górę się przebrać. Tu jest ta nasza potrawa. Wygląda to teraz, powiem wam, po tym jak to podziobałem, jak żabia łódka. Jedliście żabie łódkę kiedyś? Ja jadłem. No i tak mniej więcej to tak wyglądało. Takie, no takie mniejsze paski mięsa. Jeśli was interesuje, no żeby łódka jest nawet smaczna, no tam specjalnie dużo mięsa nie ma, ale no tak, no tak to mniej więcej wygląda. No i teraz ten makaronik trafi tutaj. I zobaczymy, co myszka powie, jak myszka powie, czy smakuje, no i co jest w składzie. To będzie zagadka dla myszki. No, widzicie, taki
Wow!
wygląda to jak...
Jak leczo bezwarzywne.
A mi się to kojarzy z żabimi łódkami. I teraz myszka weźmie łyżeczkę, proszę.
Tak.
I
W ogóle dzień dobry, cześć! Właśnie przyszłam do domu i jestem głodna.
myszka powie, co tutaj jest za... Z czego to jest?
Matko, jaki zapach. Ja mam to zgadnąć?
No.
Tu jest jakaś mieszanka warzywna, taka zamrożona, tak? Włoszczyzna, tak? No jakaś marchewka, tak? Z paczuszki?
No nie wiem, myszka mówi dalej.
Myszka mówi, no kurczak.
No kurczak jest na pewno, no.
Na pewno jest jakiś koncentrat pomidorowy.
No.
Tu jest bardzo dużo dobrych rzeczy.
Cóż to może być?
Soli mało.
Mm.
Albo wcale nawet.
No nie ma, no.
No, pieprzu mało albo wcale nawet.
No, dalej nic nie mówię, no.
Kurczak, koncentrat.
No. Sosu weźmy myszkę. Co to jest? <laughs>
To jest jakiś fiks?
Nie, nie, nie wiesz, naprawdę?
Nie? Nie.
Nie potrafisz?
Czekaj, daj mi jeszcze chwilę. No to są jakieś warzywa. Co to jest? To jest jakieś z paczki warzywa, tak? Nie?
No nie wiem.
A, to jest ze słoika jakiś sos.
Brawo, blisko, no.
Ze słoika?
Tak, ze słoika, no.
To jakiś taki, no, słodko-kwaśny? Ze słoika?
No, no, słodko-kwaśny.
No.
No już troszeczkę się obroniłeś. Co jest jeszcze?
I jeszcze coś jest?
No.
No kurczak.
Ale skład do sosu co jeszcze? Co jeszcze?
No to chyba koncentrat dodałeś jeszcze. Albo ketchup, nie wiem.
Nie.
Tak?
Nie.
No to już nie wiem.
No dobra, to myszka się poddaje?
No ale dużo zgadłam, tak?
No, no tak.
No to mów.
Myszka się poddaje czy nie?
No już się poddaję, no.
Dobrze. To myszka tam sięgnie do tej szafki. Na dole, no.
Do tej? To.
Tak. To jest ten sos?
No, zgadłam. Sos słodko-kwaśny.
Tak, tak.
A nigdy wcześniej go nie miałam, także zgadłam.
Tak. Myszka dalej sięgnie do tej szafki.
Co jeszcze? Miód?
Tak.
Miód dodałeś?
No, ale jeszcze myszka sięgnie.
Nie no, koniec świata. <gasps> Piwo?
Tak.
Naprawdę?
Naprawdę.
Takie dobre rzeczy?
I popatrz, popatrz ile piwa.
Ja!
Popatrz ile piwa. To jest ponad pół litra.
I co, makaronik będę nakładać naszymi nowymi szczypcami?
Dobrze. No.
I ty jeszcze nie jadłeś, widzę.
Nie, nie.
Razem jemy, tak?
Tak. No i kochani, oto myszka.
No to super. No ale zgadłam, nowy sos.
Które miejsce by to by mogło być w konkursie?
Pierwszy. No dobra, pierwsze.
Dobrze.
Tu proszę. Tu od razu nakładać?
No nakładaj sobie.
Ja wolę tamtą łyżkę.
Aha, no dobrze.
Tamtą się łatwiej.
Dobra.
Także smacznego!
Smacznego. Tak myszka wygląda.
Tada! <laughs> Tak jedzenie myszki wygląda.
No. A tak. No to smacznego i pa.
Dziękuję.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for something more. You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for.
No, aktualizacja musi być. Dostałam poziomki. Dobra, trzeba jeść wiśnie.
Kochani, to co się wyprawia w tych pomidorach Artura, to jest niesamowite.
Ja powiem wam, takiego urodzaju jeszcze nie widziałem w życiu.
Szok, żeby na jednym krzaku takie coś.
I te krzaczki, one rodzą jak głupie jakieś.
Naprawdę. No zobacz, co tu się wyprawia w ogóle. To jest niesamowite.
Nie? On rodzi jak głupi ten krzaczek.
A tu drugi.
Tu popatrz, tu popatrz, tej strony.
Mamma mia, zielona pietruszka.
Nie?
No. A tu są te już takie duże. A tutaj będą malinowe. A te jakie wielkie. Co to są za pomidory?
Nie, właśnie nie wiem.
Aha, ale one są wielkie. Może tego tak nie widać, ale jak tu wszędzie pachnie pomidorami. No hej, słuchajcie, przyszłam sobie troszeczkę odpocząć po pracy i wzięłam pojemnik na fusy z ekspresu, bo mi radzicie, że hortensja lubi kwaśną ziemię i że fusy są dobre. Słuchajcie, ja jakiś czas temu jej wsypałam fusy, bo też o tym słyszałam. No ale to już było jakiś czas temu, więc jej po prostu dosypię. Mam tutaj teraz, więc jej po prostu dosypię, podleję, jak słońce zajdzie. I no, i może będzie jej lepiej. A ja sobie teraz troszeczkę odpoczywam. Za chwilę podleję kwiatki, jak słońce troszeczkę zajdzie. I czarnego jeszcze wyczeszę. To wiatr się trochę zrobił taki, ale jest ogólnie bardzo ciepło. Mam, wiecie, krótkie shorty, także nie jest źle.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down. Don't let the sun.